Cześć, to jest stekman10 i dziś pokażę wam już długo planowany projekt elektrownię atomową, którą budowaliśmy we trójkę, Jakuba Mikołaj, i nagrywam właśnie z nimi, z kartoflem 1177.
Cześć, cześć.
Zacznijmy, to jest ten duży, to duży co to jest?
Generator.
Generator, o drzwi żelazne.
I komora.
Tu mamy takie coś takiego, takie coś, takie jakby, takie coś, taki jakby piec z takimi prętami.
Sam ją budowałem.
Ja się na tym nie znam. A tu mamy coś takiego. To jest resztę, mamy tego czegoś.
Generator to jest po prostu.
O, tam jest puste, dalej. Wezmę sobie tylko wełnę, aby załatać. Dobra. Tutaj mamy jeszcze takie dwa kominy. To są kominy, tak? Halo?
Tak, tak, to
O.
Kominy.
kominy.
Tak.
Ten jeden tam się już dwa razy spalił. O, tu są piece. Raz był podpalony, swajczył się. Drugi raz zrobiliśmy już ubezpieczenia, znowu się spalił. Aż w końcu zostawiliśmy go zgaszonego. To tak jakby rury odprowadzając coś takiego zielonego. I taki domek, gdzie ogólnie wszystko robią. O, dźwignię, komputerek. No to w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że projekt się spodobał. Cześć!
Pa!
Hejo!